Byliśmy kamerą tam, gdzie żadne jeszcze kamery nie dotarły. Nigdzie takich nagrań nie zobaczycie tak jak tutaj.
Cześć, jesteśmy w fabryce Kerakoll. Właśnie będziemy odbierali nagrodę. Zapraszam.
Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj, jak wiecie, ponieważ zorganizowaliśmy konkurs, w którym chcieliśmy zobaczyć coś więcej, poznać też możliwości teraz wykonawców, którzy pracują na naszych produktach. Jest nam bardzo miło, że mogliśmy zobaczyć wasze, Was nagrodzić i wyróżnić, więc chciałabym poprosić tutaj na środek dla każdego z Was. Także najpierw zapraszam Adrian Grzesiak. Może trochę braw.
Czyli to jest nagroda główna.
Tak, zapraszam.
Słuchaj, otrzymujesz od nas nagrodę główną. Bardzo się cieszymy, że wygrałeś. To jest świetny sprzęt.
Paweł, Home Renovations.
To ja.
Zapraszamy. To jest druga nagroda główna.
Proszę tu, to kolega później dostanie. To jest odzież, proszę bardzo. Ale normalnie zrobiłeś mi dzisiaj dzień.
To ściągnę, do nagrody ściągnę.
No to koniecznie.
Oczywiście, nie ma problemu.
Ja też chciałbym również podziękować.
Chciałbym dodać, że dostaliśmy o wiele więcej nagród. To nie tylko jedyna nagroda, którą zobaczyliście. Tych nagród było o wiele więcej. Tu, jak możecie zobaczyć, jest jedna z nielicznych. A teraz chodźcie i zobaczcie razem ze mną, moimi oczami, jak oglądaliśmy fabrykę Kerakoll, jak zwiedzaliśmy miejsca niedostępne dla kamer i dla innych osób. Także zapraszam Was do kolejnego materiału.
Dziś wkraczamy do świata zaawansowanej technologii i pięknego designu. Jesteśmy w fabryce wiodącego producenta chemii budowlanej, firmy Kerakoll. Na początek zadbano o naszą obecność. Otrzymaliśmy specjalistyczny ubiór, kaski, kamizelki i obuwie, dzięki czemu mogliśmy swobodnie i bezpiecznie eksplorować tę innowacyjną przestrzeń. Następnie zanurzyliśmy się w logistyczny majstersztyk. Zobaczyliśmy z bliska, jak wygląda automatyczny proces pakowania kluczowych produktów, w tym słynnego kleju KerakollH40. Mogliśmy też podziwiać gigantyczne, pionowe silosy, które stanowią serce procesu mieszania wszystkich produktów. Oczywiście zajrzeliśmy też do centrum dowodzenia, strategicznego punktu, z którego zarządza się całym ekosystemem fabryki. Byliśmy świadkami absolutnie nowoczesnych rozwiązań. Dowiedzieliśmy się, że cała hala jest inteligentnie połączona siecią Wi-Fi, a wózki widłowe działają z niesamowitą precyzją, kierowane systemami GPS bezpośrednio do odpowiednich palet. Zobaczyliśmy, jak dba się o jakość, kontrolując każdy szczegół składowania. Towar ma tu zapewnione idealne warunki przechowywania, ze ścisłą kontrolą temperatury i wilgotności.
Szczególnie fascynujący był moment obserwacji załadunku towarów oraz wizyta w laboratorium. To tu, poza zasięgiem wzroku standardowego wykonawcy, mieliśmy ekskluzywny wgląd w proces testowania i zatwierdzania klejów. Zobaczyliśmy inżynierską pasję i dokładność, która stoi za każdym produktem. A na sam koniec czekała nas niespodzianka. Mieliśmy unikalną szansę pracować na zupełnie nowym produkcie, który dopiero czeka na premierę. Byliśmy pierwszymi wykonawcami, którzy mogli go dotknąć, użyć i ocenić. To pokazuje, jak blisko Kerakoll współpracuje z rynkiem.
Jak mogliście zobaczyć, już jesteśmy po zwiedzaniu całej fabryki. Było moim zdaniem niesamowicie. Byliśmy kamerą tam, gdzie żadne jeszcze kamery nie dotarły. Nigdzie takich nagrań nie zobaczycie tak jak tutaj, ponieważ to są nieliczne nagrania, jakie zrobiliśmy tutaj w fabryce Kerakoll. Także chciałbym też jeszcze podziękować firmie za możliwość zwiedzenia, za zaproszenie i również chcę złożyć gratulacje dla wszystkich uczestników konkursu. Zapraszam wszystkich na moje social media, na social media Kerakoll i dziękuję bardzo, pozdrawiam. Na razie.